Szanowni Państwo, dzisiaj podczas Dni Druku trzy D, największej imprezy branżowej druku trzy D w Polsce, prezentujemy drukarkę Flashforge Adventurer trzy. Jest to drukarka, która spełnia wszystkie wymogi programu Laboratoria Przyszłości. Razem z naszymi partnerami przygotowaliśmy dla Państwa pakiet. Ten pakiet to nie tylko drukarka, ale zestaw filamentów oraz szkolenia, wsparcie techniczne i rozszerzona gwarancja na trzydzieści sześć miesięcy. Informacje na temat pakietów znajdziecie Państwo na naszej stronie edutech kropka expert. Na stronie dostępny jest opis zestawu oraz wideo prezentujące zarówno drukarkę, jak i nasz kurs Druk trzy D w edukacji oraz kurs z modelowania w oprogramowaniu Tinkercad. Razem z naszymi partnerami, firmą REMI, właścicielem marki Korbo, przygotowaliśmy całą koncepcję laboratoriów przyszłości, gdzie dzieciaki, uczniowie w szkołach podstawowych korzystają z tych innowacyjnych klocków konstrukcyjnych, następnie uczą się programowania na robotach firmy Robobloq, a następnie wymyślają, projektują i na drukarce Flashforge Adventurer trzy drukują takie elementy, które stanowią rozszerzenie tego zestawu i powodują, że uczniowie uwalniają swoją kreatywność. To jest właśnie esencja programu Laboratoria Przyszłości. Chciałbym podkreślić, iż zarówno drukarka, jak i roboty edukacyjne, jak i klocki konstrukcyjne spełniają wszystkie wymogi programu Laboratoria Przyszłości. Edutech Expert jest autoryzowanym dystrybutorem i autoryzowanym serwisem firmy Flashforge na terenie Polski. Roboty edukacyjne firmy Robobloq spełniają wszystkie wymogi programu Laboratoria Przyszłości. Posiadają oprogramowanie w języku polskim, które umożliwia programowanie w kilku językach, między innymi w języku Scratch Junior, Scratch oraz w języku tekstowym Python. Drukarka Flashforge Adventurer trzy spełnia wszystkie wymogi programu Laboratoria Przyszłości. Jest zabudowana, posiada platformę roboczą piętnaście na piętnaście na piętnaście centymetrów, posiada wewnątrz kamerę, posiada łatwy i intuicyjny w obsłudze wyświetlacz, łączność Wi-Fi, wbudowany slicer FlashPrint oraz bibliotekę modeli trzy D. Jest to drukarka dedykowana dla edukacji, drukarka, którą Edutech Expert wdraża do szkół.
Od wielu lat robimy szkolenia dla nauczycieli i nasz kurs opracowany jest właśnie na podstawie tych doświadczeń pracy z wieloma nauczycielami w całej Polsce. To właśnie dzięki nim stworzyliśmy kurs, który odpowiada wymogom szkoły podstawowej i dzięki któremu nauczyciele w sposób łatwy mogą przejść do prowadzenia zajęć drukarką trzy D, a uczniowie mogą modelować w oprogramowaniu Tinkercad. Filament, który jest w pakiecie Edutech Expert, jest to filament P L A. Jest on filamentem biodegradowalnym i jak najbardziej nadaje się do użycia w szkole i w edukacji. Pakiet Edutech Expert to nie tylko urządzenia, to również scenariusze zajęć, kursy online i wszystkie materiały, które potrzebne są do tego, aby nauczyciele w Państwa szkole mogli prowadzić laboratoria przyszłości. Klocki konstrukcyjne Korbo zawierają lekcje i książkę, która pomoże i ułatwi nauczycielom prowadzenie zajęć. Roboty edukacyjne Robobloq posiadają oprogramowanie i scenariusze zajęć w języku polskim. Drukarka Flashforge Adventurer trzy posiada instrukcje w języku polskim, oprogramowanie FlashPrint, które również jest po polsku, oraz kurs, który jest dedykowany dla edukacji. Laboratoria Przyszłości to najważniejszy program edukacyjny tej dekady. Dzięki stworzeniu laboratoriów przyszłości w szkołach uczniowie zdobędą kompetencje przyszłości, nauczą się modelować, drukować, programować, nauczą się myślenia komputacyjnego. Dlatego tak ważne jest, żeby przy wyborze wybrać renomowanego i sprawdzonego partnera. Jako Edutech Expert gwarantujemy Państwu, że sprzęt zakupiony u nas jest nie tylko sprzętem. Otrzymacie Państwo kursy, certyfikaty oraz scenariusze zajęć. Dzięki temu w Państwa szkole laboratoria przyszłości będą działać w sposób sprawny i uczniowie będą mogli w pełni z tego korzystać. Zapraszam Państwa do współpracy z Edutech Expert. Jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem i serwisem marki Flashforge. Nasi partnerzy to firma Robobloq oraz REMI, właściciel marki Korbo. Zapraszam.